Każdy dobrze wie, że kozy kują w Pacanowie. A gdzie gęsi uczą fruwać? Kto mi z was odpowie? W Brzańsku fruwać uczą gęsi. Ale czy wie, który gdzie naostrzą kogutowi stępione pazury? No jak to gdzie? W Byliszkach Wielkich. Ale w której stronie barwne oczka się maluje pawiom na ogonie? W Kopyścinie. Pewien malarz świadczy im usługi. A prócz niego y, w Korycińcach działa malarz drugi. No a gdzie z ptasiego mleka robią owczy serek? W wielu miastach i miasteczkach znam ich cały szereg. Borynichy, Ojdadany, Pyrki, Bukowieńce, Doberczaki, Pośmichrusty, Śrybaszki, Zadrwęce. Po co ich wyliczać więcej? Tylko się zasapie. A i tak, prócz Pacanowa, nie ma ich na mapie.